Cześć, witajcie nad pięknym mazurskim jeziorem Roś. Przyjechaliśmy tutaj na dwudzieste ósme zawody wędkarskie aktorów imieniem Jaremy Stępowskiego o Puchar Mistrala.
A jesteśmy w przecudownym ośrodku, yy, który się nazywa Wodnik. I jest to ośrodek, który każdy wędkarz powinien sobie wklepać obowiązkowo na swoją wędkarską mapę. Zapraszamy Was na materiał. No i już mam przy sobie Zdzisława.
Witam Cię serdecznie.
Czołem, czołem. My się już znamy trochę. Właściciela ośrodka wypoczynkowego Wodnik, który, jak już przed chwilą się dowiedzieliśmy z takiej rozmowy yy, poza kamerą, no powstał z pasji i z twojej miłości. Po, powiedz, jak to było.
No, ta, no, no tak, dokładnie, bo ja tu przyjeżdżałem jako turysta. Miałem tutaj przyczepę kempingową nad wodą, miałem motorówkę, więc wszystkie weekendy, wszystkie dni wolne tu przyjeżdżałem. Parę ładnych lat, ale z biegiem czasu oczywiście służba zdrowia chciała wszystko sprzedać. Więc pół ośrodka sprzedali jako prywatnie, każdy kupił domki, a ja się postarałem o to, żeby drugą część kupić całą dla siebie. I zrobić tak, razem z domkami to co było, yy, wszystkie te nakłady postanowiłem kupić.
Razem z...
Bo jest piękne miejsce w lesie, nad samym jeziorem, jezioro rybne, więc to mi się udało.
Pięknie. Pięknie. Mówiłeś, że wszystkie domki remontowałeś sam, ale też dużo postawiłeś nowych.
Yy, znaczy postawiłem część nowych, ile mogłem, bo więcej nie mogę, bo to przepisy zabraniają mi więcej stawiać.
Mhm.
A stare domki odrestaurowałem, kanalizację zrobiłem, wszystko po nowemu.
Yy, widzę też tutaj dużo przyczep kempingowych.
A przyczepy to jest bardzo fajne pole kempingowe. U mnie ludzie trzymają przyczepy cały sezon.
Cały sezon. I przyjeżdżają sobie kiedy chcą.
Przyjeżdżają sobie jak na własną działkę.
Aha.
Kiedy chce sobie przyjedzie, kiedy chce sobie wyjedzie.
No rewelacja.
Jak ma czas.
Jesteśmy nad samą wodą, nad rybnym jeziorem, a właściciel jest wędkarzem.
Tak, to jest taka...
Yy, często wędkujesz? No bo obowiązki obowiązkami, ale chyba na wodę ciągnie, co?
E, e, wcześniej, wcześniej, ciągnie oczywiście, jak mam chwilę czasu przed sezonem, po sezonie, rzadko w trakcie sezonu, bo to muszę jednak tutaj ogarnąć to wszystko. Ale każda wolna chwila to na jezioro.
Powiedz mi coś o samej wodzie, bo jezioro jest ogromne i jest to łowisko P Z W z tego co wiem.
Jest P Z W, czyli na normalne zezwolenia P Z W możemy łowić ryby. Dokupujemy zezwolenie na to jezioro, opłatę wnosimy i można legalnie wędkować.
Mhm. Okej. Mówiłeś mi, że to jezioro jest połączone ze Śniardwami, tak?
E, tak, to jest bardzo duże jezioro. Dla jakichś bardzo wprawionych wędkarzy są jeszcze większego jeziora, więc pół godziny drogi motoróweczką tu od nas przez kanał Jegliński, jezioro Seksty i wpływamy na Śniardwy. I mamy, jesteśmy na szlaku wielkich jezior.
I Eldorado.
Możemy wszystko opływać.
I Eldorado.
Tak. Pół godziny czasu, a człowiek jest nad Śniardwami.
No i jeszcze, co muszę dodać sam od siebie, to tutaj na ośrodku jest przepiękna plaża. W tej chwili jesteśmy przed sezonem oczywiście i trwają prace przygotowawcze do sezonu, ale plaża jest ogromna. Można też tutaj bardzo bezpiecznie, oczywiście na własną odpowiedzialność, bo w tej chwili nie ma na przykład tu ratownika, ale można tutaj sobie skorzystać z wody, popływać sobie, bo jest bardzo, bardzo łagodne zejście. Także wszystko, co jest potrzebne do aktywnego i pasywnego wypoczynku w ośrodku Wodnik mamy zapewnione od A do Z. Ale co to się stało? W tym roku cały ten pomost, który był w zeszłym roku, widzieliśmy go, taki piękny, duży pomost, lód zabrał?
Tak. Lód połamał i zabrał pod wodę.
Ja pierniczę.
Więc musieliśmy wszystko to wyłowić, a teraz jesteśmy na, na etapie stawiania nowego pomostu.
To się stało przez te legendarne wahnięcia wody, bo ja słyszałem, że tu są gigantyczne wahnięcia wody.
Yy, może przez, przez wiatr, bo dużo lodu było, cały lód z jeziora spłynął mi na pomost. Tak go obciążył, że musiał się załamać.
Ja pieprzę.
Ale zrobimy nowe. Około tygodnia czasu będzie nowy pomost.
Rewelacja.
Właśnie prace trwają, jak widzisz, zobacz. Jest wszystko przygotowane.
Takie wielkie pale. Technologia wbijania pali latem? Innowacyjna.
My nie będziemy czekać do zimy, bo nie mamy czasu na to. Więc będziemy wbijać w lato.
A jak to już słodka tajemnica?
A jak to już, my już mamy przemyślane to.
No.
My jesteśmy tutaj przy okazji zawodów aktorów, wędkarzy, które się odbywają na sąsiednim ośrodku.
No tak, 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 są, są.
A powiedz, dużo tu się takich imprez odbywa? W ogóle u ciebie odbywają się jakieś cykliczne imprezy?
Yy, ta, znaczy zawody wędkarskie sporo kół organizowałem i byli bardzo zadowoleni, bardzo połapali.
Czyli wszystko tutaj y, u ciebie mają zapewnione, nocleg, wodowanie, bo też widziałem, że y, zresztą nas wodowałeś, y, ale jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża ze swoją łódką y, i ma jakiś problem z wodowaniem, bo nie wiem, bo, bo ma auto jakieś...
Tak, no bo, no, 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 bo, bo często wszystkie samochody nie mają napędy na cztery, prawda?
Tak.
Więc ja, ja im tą łódeczkę swoim samochodem, który jest bardzo jak czołg odporny, wjedzie i z nim zwoduję.
I bezpłatnie.
Bezpłatnie dla, dla mojego klienta bezpłatnie.
Super. A na wynajem, jeżeli ktoś przyjedzie bez, bez łódki?
A no to mam przygotowany chyba z, z sześć osiem łódek dla wędkarzy, którzy są, mogą na swój cały pobyt zamówić łódkę, przyjeżdża, ma łódkę gotową, wyjeżdża, łódkę zdaje, ryby zabiera do domu.
Albo wypuszcza do wody.
<laughs> No, albo wypuszcza.
Ale silnik trzeba sobie przywieźć albo elektryka, albo spalinę.
Silnik trzeba przywieźć, tak, silników nie mamy. Tak.
To jest jezioro tego kalibru, że jednak no lepiej spalina, prawda? No bo potężne odległości są.
No jeśli ktoś dużo wędkuje, to raczej spalinowy silnik. Jak chce, jak chce cały dzień pływać.
Raczej, raczej spalina. A no. jeśli chodzi jeszcze o ryby, czy to jezioro jest rybne?
Bardzo rybne. To, to, to już jest jezioro jako rezerwat. Więc nie ma żadnych sieci.
O proszę.
Od paru lat żadna siatka nie jest w wodzie. To jest jezioro wyłączone z siatek ze wszystkiego.
A, a przekrój gatunkowy?
Od A do Z. Czyli sum, sandacz, szczupak, okoń, płoć, leszcz, bo bardzo duże bolenie ładne.
Wszystko jest. Nie, no my jesteśmy tutaj, no... Z...
No jezioro tak się odrodziło, że osiem okoni dla człowieka, który wypłynie, nie ma problemu złapać pięknych. Do, nawet do czterdziestu centymetrów okoni.
Jakbym chciał zorganizować u ciebie zawody wędkarskie, to jak liczną grupę mógłbym tutaj ściągnąć?
Mhm. E, powiem Ci tak, to jest ośrodek bardzo kameralny, bo mamy szesnaście domków rozmieszczonych. E, w każdym domku może być cztery osoby, mamy czteroosobowe, sześcioosobowe, ośmioosobowe. Jest taka grupa wędkarska na zawody, to może liczyć czterdzieści osób. Spokojnie.
No to to już jest gruba, duża impreza.
Tak. To czterdzieści pięć osób możemy ulokować.
I do wyboru mamy domki drewniane, czteroosobowe, tak?
E, mamy drewniane domki, mamy domki holenderskie, bardzo ładnie w środku zrobione, odnowione. I,
No i te dwie, i te dwie wille.
no i to wszystko. No są jeszcze domki ośmioosobowe, takie
Ja to nazywam willą, no bo one są tutaj rzeczywiście wyróżniające, są, są pięknie...
są bardzo duże, nad samym jeziorem, także gdyby się wędkarz uparł z gruntu, może rzucić do jeziora i patrzeć na wędkę.
No ale to by musiał tak świznąć, no grubo.
<laughs> No, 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 no i dorzucił, dorzuciłby, dorzuciłby.
No w sumie tam by, to w sumie, w sumie tam by dorzucił. No to w każdym razie, no taką imprezę rzeczywiście dosyć sporą jesteś w stanie tutaj obsłużyć i przyjąć.
Tak, tak, robimy zawody wędkarskie, nie jedne robiliśmy i przypuszczam, że nie, nie jedne jeszcze będziemy robić.
No a my planujemy zrobić y, zlot fikotów w postaci właśnie zawodów.
A no to bardzo, bardzo, bardzo miło.
Kto wie, czy to nie będzie tutaj. <laughs>
Zorganizujemy, pomożemy. Łódeczki są wędkarskie, także nie ma problemu.
Wyżywienie jakieś? Tutaj mo mo mogą, jak grupa do ciebie przyjedzie, jest tutaj na miejscu coś?
Wy... Tak, znaczy, czy, czy, czy grupa, czy nie grupa, zawsze mamy tu mamy dobry bar, gdzie mamy własne, własne posiłki u nas są gotowane. Nie ma nic odgrzewanego. Yy, tak, własną kuchnię, nasze kuchareczki same wszystko robią.
Czyli własną kuchnię macie na miejscu.
Tak jak u mamy.
Mm. Kiedy się u ciebie sezon zaczyna?
Znaczy u mnie wędkarski zaczyna od pierwszego maja i kończy końc, z końcem września.
Y, a kuchnia od kiedy działa?
A kuchnia działa na ogół do końca sierpnia.
Od?
Ale jak mam grupę wędkarską, więc dla tych osób śniadanko, obiad mają przygotowane.
Aha. I to nieważne, czy przyjedziemy na przykład w maju, czy w czerwcu.
Tak, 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 bo już wtedy szykujemy tylko dla was.
Aha, no rewelacja.
A z godzinką dopasujemy się, wiadomo, no wędkarz jest na wodzie, musi pływać, tak? Więc umówimy się o tej i o tej godzinie spływają i wtedy robimy obiad o kolacji.
Im dłużej rozmawiamy, tym więcej ciekawych rzeczy się dowiadujemy, naprawdę. No, brzmi to wspaniale. Musicie to miejsce wklepać na swoją wędkarską mapę i koniecznie odwiedzić ośrodek Wodnik nad jeziorem Roś. Jeszcze raz zapraszamy.
Zapraszam oczywiście wszystkich.
<laughs> Wyszło nam chórkiem.
Wszystkie pieski są mile widziane.
Łącznie z naszymi cymbałkami dwoma.
Tak.
A Jaćka jest tutaj dozorcą wszystkich psiaków i ustawia wszystkich do pionu.
Gwiazdą. Ona tu jest gwiazdą na ośrodku.
Kto by tutaj za bardzo nie ześwirował ze czworonogów, to Jaćka przychodzi i opieprzy jak należy.
No.
Tak? Piękny ośrodek, wodnik, pasjonat, który remontuje, buduje i opiekuje się swoimi turystami. Zapraszamy Was serdecznie, polecamy to miejsce, jesteśmy tutaj nie pierwszy raz i na pewno będziemy tutaj,
No, każdy, każdy będzie miło obsłużony i przyjęty. Przyjedzie.
na pewno my tutaj będziemy też w przyszłym roku.
Bardzo zapraszam.
Przy okazji aktorów wędkarzy na pewno znowu nagramy y, materiał ze Zdzisławem. Będziemy wiedzieli, co u niego słychać, co się przez ten cały rok, tak, co przez cały rok się wydarzyło.
Zobaczymy, co na nowo zrobimy jeszcze. Tak, tak. E,
Także co, zapraszamy.
w tym momencie piękny nowy pomost powstaje.
O, a to będziemy musieli przyjechać za jakieś dwa tygodnie go sfilmować jeszcze.
Będzie nowy pomost. Tak. Za, bardzo zapraszam. I, i na rybki. Połapać.
Dzięki za rozmowę.
<laughs> No, dzięki. Przepraszam, długo na to piwo jeszcze będę czekał?
No idę, idę już, szefie!
O, o, proszę panią. To ja zwracam honor.
Proszę!
I widzę, że szyb, szybszej obsługi nigdzie nie znajdę.
Pro... <laughs> Nie, nigdzie.
Dziękuję bardzo.
I tak znalazłam pracę na ośrodku Wodnik. <laughs> I chyba tu zostanę.